O kurwa.
On się tu wziął?
Ej, że cię nie goni? Goni, goni.
E. Aha. Aha.
Czemu nie uciekasz, Denis?
Bo nie, nie jedź.
X D.
Kto jest kierowcą?
Zaskoczenia wziął.
Kto kierowcą jest auta?
Sowson.
No to Sowson, jak teraz nie zaczniesz spierdalać przed tym policjantem, to znaczy, że masz małego chuja.
Nie no, nie.
To ty nie masz w ogóle nawet, to co ty się odzywasz?
Nie uciekaj.
Nie.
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 Kurwa, znowu.
Zgaś silnik, zgaś silnik. Zgaś silnik.
Jak chłop wysiądzie, to zacznie spierdalać, proste.
Kurwa, z
Wysiądź się i napisz.
O, już druga grolka!
naprzeciwka.
Wysiądź, napisz ręce dwa.
No to nie, nie jedzie do, a nie do nas jedzie.
No. Ty kurwa, znowu!
Spierdalajcie.
No, dopiero takie dziesięć minut, tak?
pięć sekund.
No!
Jest niemiły.
Po tobie mam to
Nieprawda.
To wczoraj.
Prawda.
Nie.
No!
A wiem już, wiem, który, tam jest strzała też, no.
Niedaleko obok tego jest.
Greenhouse stoi na salonie.
Kurwa, nienawidzę tych. Nie wiem, to są najgorsze.
No.
Masz tu spowolnienie, ale i tak kurwa masz tam.
I dopiero później pojadę tam. No co robisz? No.
Skończyliśmy. I złożyłem się na ofertę śniadaniową. Kurwa, te tosty były tak dojebane, takich dawno nie jadłem.
<laughs> To...
No ja poczu poczułem taką u...
Nieprawda.
Nie, kurierka mi ucieka!
Widzisz to przez to, że sfałszowałeś dowody.
Jeszcze policja jakaś...
Ty byłeś sam, kiedy ci do wody wpadła?
Nie, ale ucieka mi. Byłem w San Fierro i ona nagle zaczęła uciekać. Nienawidzę tego.
<laughs> Bez kitu wpierdala wszystkich, kurwa, w jednym policzku zapomniałem mówić, nie no, chujowe są.
Czekaj, Woźniak. A, no to to jest to, co ci mówiłem ostatnio o tym.
To jest to, tak?
Ta, to, to, to co ci mówiłem, to drugie, że tam to tego drugiego snapa.
O kurwa, to była szósta rano, ja pierdolę, teraz tak zobaczyłem na zegarku. <laughs> Ja w szóstej tego skilla zrobiłem.
Co jest?
Ale kurwa, ale on z tym Balantajsem, wiesz co, chyba z...
Jak wbijaj na four life.
Nie chce mi się.
Niech ci się zachce, bo kupiłeś premium.
Wiem.
No. To pograj chociaż tyle, żeby sobie odrobić to premium. Yy.
<laughs>
No to scenę powtarzano. Do skutku. Oczywiście szybko okazało się, że mimo zapewnień okupanta, że wcale tak źle nie będzie, to strach o własne życie stał się stałym elementem codzienności.
Więcej F P S-ów M T A. Nie wiem, może M T A kopie kryptowaluty na, na, na tym, na komputerach. I dlatego, bo ja mam L H R kartę. Opa, Sand Kingiem poleciał.
Chłop co odjebał? Nagrałem to.
dziewiąta dwadzieścia, no dobra, to pół godziny poczekam już. Co tu się dzieje? Ty mi walnąłeś?
Nie wiem. Ta. No.
No jest.
No.
No.
<laughs> Ez.
O, pfu, kurwa, ja ci zaraz dam S.
No jest.
Bez kitu, kurwa, ja z nim. A tu co się dzieje?
Zapisane. Goni! Jedzie.
<laughs> Jedź, kurwa. <laughs>
Prawie do wody wpadł tam. <laughs>